I jestem przekonany, że jak te Mistrzostwa Europy ruszą, to zainteresowanie będzie równie wielkie jak męską kadrą. Wydaje mi się, że może być nawet troszeczkę większe, biorąc pod uwagę to, co się ostatnimi czasy dzieje. Więc nie poruszajmy tematu polskiej męskiej piłki. Więc tak, na pewno mnie to w jakiś sposób i wzrusza, i motywuje, i sprawia, że no jestem dumny, tak? Jestem dumny z tego, że ktoś taki z małej miejscowości bez jakiejkolwiek pomocy osiągnął tak wiele i tak jak sami powiedziałyście, teraz czeka ją pewnie za niedługo ten przeskok taki z rozpoznawalności na tę rozpoznawalność globalną. Jest obecnie w takim momencie, gdzie na pewno ona sama tego nie była świadoma, że będzie tak rozpoznawana, więc teraz dopiero się tego uczy, poświęca dużo, dużo czasu swoim fanom, co jest super fajne i mam nadzieję, że to będzie trwało jak najdłużej. Na pewno przyjdą momenty, gdzie będzie musiała sobie radzić z krytyką i mam nadzieję, że wtedy również wszyscy dookoła będziemy w stanie jej pomóc i zaakceptować, że różne błędy się zdarzają, bo każdy z nas popełnia te błędy.